Wchodzę do biura z teczką pod pachą, tak jak codziennie w idealnie wyprasowanej bluzce, z lekkim śladem porannej kawy na dolnym brzegu filiżanki, którą jeszcze trzymam w ręku. To rutyna, którą pielęgnuję od lat. Wejść szybciej niż inni, uporządkować papierologię, sprawdzić maile, zostawić świat zewnętrzny za drzwiami. Dzień zapowiadał się zwyczajnie, spotkania, telefony, harmonogramy do korekty. Nie spodziewałam się, że tamtego ranka rutyna pęknie niczym cienkie szkło. Drzwi do gabinetu dyrektora były uchylone tak jak zawsze, kiedy ma rozmowy z klientami, ale jego kawałek biurka był pusty. Przystanęłam na progu, pukając odruchowo dłonią w framugę, zanim przekroczę próg. Miałam wtedy wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. To było uczucie znajome, bo w tej firmie każdy ruch jest obserwowany, analizowany, rozliczany. Wzięłam wdech i spojrzałam do środka. Nie spodziewałam się tego, co zobaczyłam. Był tam sam. Nie siedział przy biurku jak zwykle, nie rozmawiał przez telefon, nie pochylał się nad fakturami. Stał przy oknie, z plecami skierowanymi do mnie w półmroku porannego światła, które wpadało przez żaluzję. Jego sylwetka wyglądała jak z innego świata, nieco bardziej ludzka, bardziej bezbronna niż ta profesjonalna maska, którą miał na zewnątrz. W pierwszym ułamku sekundy nie wiedziałam, jak zareagować. Potem uderzyła mnie fala kompromitującej bliskości, uczucie, że weszłam tam, gdzie nie powinnam, że widzę coś, co powinno pozostać zamknięte za drzwiami. To było tak intymne i tak niespodziewane, że moje ciało zadrżało. Zamiast obrócić się na pięcie i wyjść, zamknęłam drzwi za sobą niemal bezgłośnie. Głos w mojej głowie mówił, wyjdź. A moje nogi zostały jak przyklejone do wykładziny. Nie pamiętam, ile czasu minęło, zanim on się odwrócił. Chyba sekundy, może dłuższa chwila, czas miał wtedy inny smak, rozsypał się na drobne kawałki. Kiedy odwrócił się ku mnie, w jego oczach zobaczyłam nie tylko zaskoczenie, ale też coś dziwnie znajomego, zawstydzenie, niepewność, a może żal. Jego dłonie drżały. Mówił cicho, nie o tym, czego się spodziewałam, ale o tym, że powinien był zamknąć drzwi, że nie chciałby mnie przestraszyć. Jego ton był łagodny, inny niż ton dyrektora na zebraniach, to był ton człowieka, który nie wie, jak naprawić chwilę, która właśnie się rozpadła. Zanim zdążyłam wypowiedzieć cokolwiek, on już zaczął się tłumaczyć. Nie pamiętam sensu jego słów, raczej pamiętam melodię. To nie tak, jak się wydaje, przepraszam, nie chciałem, żebyś to zobaczyła, to nie ma nic wspólnego z pracą. Wszystkie frazy brzmiały znajomo i przenikały przez biuro tak, jakby chciały zatrzeć to, co się zdarzyło. Stałam tam, trzymając w dłoni tę filiżankę, jakby była kotwicą, do której mogę się przyczepić. Uśmiechnęłam się nerwowo, próbując dodać lekkości i wtedy on zaproponował, żebyśmy usiedli. Usiedliśmy. Powietrze między nami było gęste od niewypowiedzianych słów. Siedziska były twarde, biurko między nami i bezpieczny dystans.
Rozmawialiśmy przez długi czas, słowa płynęły nieporadne, jakby każde z nas próbowało znaleźć właściwą formę, by nazwać to, co się stało. Zapytał, czy mogę zostać. Potrzebuję, żebyś została, powiedział i choć słowa były proste, miały w sobie ciężar przyznania się do tej ludzkiej, niedoskonałej strony. Powiedział, że jest zmęczony, że od długiego czasu wszystko przytłacza obowiązki, oczekiwania, bycie kimś, kim w pracy powinien być. Jego szczerość była zaskakująca, nigdy wcześniej nie widziałam go w tym świetle. Zazwyczaj jego twarz była wyuczona jak maska, która nigdy nie opada. Teraz maska opadła i ujawniła kruchość. Moje serce biło szybciej, ale nie z powodu skandalu, który widziałam, raczej z powodu ludzkiego doświadczenia, które nagle stało się namacalne. Rozmawialiśmy o samotności, o potrzebie prywatności, o tym, jak ciężko jest nie być postrzeganym tylko przez pryzmat sukcesów. Opowiadał o swoich rodzicach, o presji, o tym, jak czasem szukał odpoczynku w czynnościach, które nie mają nazwy w korporacyjnym słowniku. Słuchałam, bo czułam, że to, co zaczęło się jako niefortunne zdarzenie, może przerodzić się w coś innego i w rozmowę, w wymianę, w zrozumienie. Nie będę udawać, że emocje nie miały koloru. Był w nich niepokój, kruchość, ale też ciepło. Zapytałam go o prawdę, czy to, co zobaczyłam, było wyrazem jakiegoś głębszego problemu? Czy potrzebuje pomocy? On odpowiedział szczerze, że czasem ucieka w drobne rytuały, które dają mu poczucie kontroli. Mówił wolno, z namysłem, jakby ważył każde słowo. W tej chwili zobaczyłam w nim nie tylko szefa, ale człowieka, którego życie ma swoje cienie. Nasza rozmowa przeciągnęła się. Ktoś mógłby nazwać to oswajaniem tabu, ktoś inny przekraczaniem granicy zawodowej. Dla mnie to było bardziej niż tylko chwila, to była zapowiedź przemiany. Kiedy w końcu wstał, aby przejść do spraw biurowych, zapytał, czy mogę zostać jeszcze przez chwilę. Zgodziłam się. Czułam, że coś się zmienia, jakby cienka nitka, która wiązała nasze życie zawodowe, zaczynała splatać się z nienazwaną osobistą nicią. Po tamtym spotkaniu nie wszystko od razu się wydarzyło. Pomiędzy nami pojawiła się nowa dynamika, delikatna i niepewna. Zaczęliśmy rozmawiać częściej, początkowo o sprawach związanych z pracą, potem o książkach, później o drobnostkach, które składają się na codzienność. W rozmowach tych odnajdywaliśmy coś, co zaskakująco nas łączyło. Miłość do pewnych smaków kawy, przekonania o uczciwości w biznesie, sentyment do miejsc z dawnych lat. Każde spotkanie dawało szansę, by dopracować nową wersję naszego kontaktu, wersję bardziej ludzką, choć wciąż nie pozbawioną napięć. Ale jest tu coś, co muszę wyznać. Wiedziałam, że to, co zaczyna się pomiędzy nami, niesie ze sobą konsekwencje. Byłam świadoma hierarchii, którą reprezentował on, byłam świadoma spojrzeń w firmie, plotek, które roznoszą się szybciej niż oficjalne komunikaty. Mimo to coś we mnie podpowiadało, że milczenie nie naprawi tego, co się wydarzyło. Może właśnie dlatego zgodziłam się zostać w jego gabinecie tamtego ranka, chociaż mogłam wyjść i udawać, że nic nie miało miejsca.
Zaczęły się drobne gesty, które niosły ze sobą znaczenia. Drobne wiadomości na karteczkach przy fakturach, kawa z krótszym mlekiem postawiona na moim biurku, opis książki w osobistym mailu z notatką, może ci się spodobać. To były drobne mosty między nami. I choć nie wszystkie były bezpieczne, miały w sobie autentyczność, której brakowało w formalnych relacjach. Pewnego dnia, po tygodniach tych subtelności, zaprosił mnie na lunch. To było oficjalne klient, projekt, ale w środku czułam, że to było coś więcej. Siedzieliśmy przy małym stoliku w restauracji, a rozmowa prowadziła nas od spraw firmowych do wspomnień z młodości. Gdy zaczęliśmy się śmiać, poczułam, jak napięcie opada. Przy restauracyjnym świetle zobaczyłam jego twarz bez cienia autorytetu człowieka, który potrafi się śmiać i być zmęczony, mieć nadzieję i obawy. Wtedy narodziła się między nami subtelna, nieoznaczona więź. Po lunchu wróciliśmy do biura z nową ostrożnością. Wiedzieliśmy, że mamy coś, czego nie powinniśmy mieć, a jednocześnie oboje byliśmy ciekawi, jak to może wyglądać dalej. Rozpoczęły się miesiące, w których balansowaliśmy między tym, co oficjalne, a tym, co prywatne. Czułam czasem, że żyję na dwóch płaszczyznach, jednej, gdzie trzymałam porządek, dopracowywałam dokumenty i planowałam spotkania, drugiej, gdzie zatapiałam się w rozmowach o rzeczach nieformalnych, w momentach, kiedy on przestawał być tylko dyrektorem. Nie mogę powiedzieć, że wszystko było łatwe. Miałam chwilę zawahania, zastanawiałam się, czy to, co czuję, jest tylko odbiciem chwilowego ciepła. Martwiłam się o reputację, o to, jak inni by to ocenili. Myślałam o rodzinie, o przyszłości, o tym, co właściwie znaczy budować coś wspólnego z kimś, kto stoi wyżej w hierarchii. Mimo obaw była w tym jakaś prawda, która mnie przyciągała, szczerość jego opowieści, sposób, w jaki potrafił słuchać, kiedy mówiłam o drobiazgach mojego życia. Czułam, że to, co zaczęło się jako krępujące zdarzenie, ma potencjał stać się czymś więcej, jednak nadal tliła się we mnie ostrożność. W nocy długo myślałam o konsekwencjach. Czy powinnam to kontynuować? Czy powinnam jasno określić granice? Moje myśli krążyły jak ptaki nad miastem, czasem szybkie, czasem długie, pełne pragnień i lęków. I mimo wszystko tej północy dałam się ponieść niepewności z ciekawością. Czy z tego chaosu może powstać porządek, który oboje moglibyśmy zaakceptować? Kiedy nadchodziła noc, czułam ciężar decyzji, ale także ciekawość. Wiedziałam jedno, to, co się zaczęło, nie miało być proste. Było jak nieznana melodia, która pojawia się nagle w znanej piosence, zachwycająca i wywołująca dreszcz. I właśnie tego dreszczu trochę się bałam, a trochę go pragnęłam. Tamten dzień był początkiem czegoś, co miało odmienić mój sposób patrzenia na pracę, na relacje, na samą siebie.
Nie był to szok, który można było szybko zapomnieć, ani romans rozpalony impulsywnie. To była raczej powolna przemiana, krok po kroku, rozmowa po rozmowie, która miała doprowadzić do momentu, w którym będę musiała podjąć decyzję, zostać w tym cieniu, który dawał ciepło, czy wyjść na światło i przyznać, że moje życie może zmienić się na zawsze. I tak zakończył się dzień, w którym przypadek i jedno nieoczekiwane wejście do gabinetu otworzył drzwi do tajemnicy. Tajemnicy, która wciągała mnie powoli, ale nieodwołalnie. Nie wiedziałam jeszcze, co przyniosą kolejne dni, ale wiedziałam, że nie mogę już udawać, że nic się nie stało. Byłam gotowa odkrywać dalej, z ostrożnością, z ciekawością i z cieniem obawy, który trzymał mnie przy ziemi. Kiedy dziś wracam myślami do tamtych wydarzeń, widzę je jak film, który zna się na pamięć, a mimo to ogląda z bijącym sercem. Nasza historia nie była nagła, nie była łatwa, ale była prawdziwa. I chyba właśnie ta prawdziwość poprowadziła nas do miejsca, w którym teraz jesteśmy. Po miesiącach rozmów, niepewności i cichych gestów przyszła chwila, w której musieliśmy zdecydować, czy zostajemy w cieniu niedopowiedzeń, czy odważymy się wyjść na światło. Pamiętam ten wieczór w jego gabinecie, nie było wielkich słów, nie było dramatów. Byli tylkośmy dwoje, siedzący naprzeciwko siebie, jakby wciąż dzieliło nas korporacyjne biurko, a jednak jakbyśmy byli bliżej niż kiedykolwiek. Powiedział wtedy coś bardzo prostego: chcę, żebyśmy spróbowali. Tak naprawdę. Bez udawania. A ja odpowiedziałam równie prosto, ja też. Reszta potoczyła się powoli, rozsądnie. Rozmowy z działem kadr, zmiana struktury, aby uniknąć konfliktu interesów. Plotki, które z czasem ucichły. Troska o to, by nikt nie poczuł się skrzywdzony. Ale przede wszystkim budowanie czegoś od zera, już nie w cieniu, tylko w świetle codzienności. Dziś mieszkamy razem. Ja spokojniejsza niż kiedyś, on i bardziej ludzki, mniej zmęczony rolą, którą nosił jak zbroję. Czasem śmiejemy się, że naszą historię mógłby ktoś uznać za nieprawdopodobną. Ale życie ma swoje sposoby, by zaskakiwać nawet tych, którzy planują każdy dzień co do minuty. Patrzę na niego czasem, gdy czyta gazetę przy porannej kawie i myślę, że wszystko zaczęło się od nieporozumienia, które mogło nas poróżnić, a zamiast tego połączyło. Wiem jedno, gdybym tamtego dnia odwróciła się i wyszła, moje życie wyglądałoby zupełnie inaczej. Może spokojniej, może bezpieczniej, ale na pewno mniej prawdziwie. A dziś, kiedy zamykam tę historię, czuję wdzięczność. Za przypadek. Za rozmowę. Za odwagę, która przyszła dopiero później. Za to, że dwoje ludzi, którzy spotkali się w najmniej wygodny sposób, potrafiło stworzyć coś, co dziś nazywamy domem. I choć nasza opowieść zaczęła się od chwili pełnej zakłopotania, kończy się spokojem. Dobrym, szczerym, zasłużonym.